Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Nie jest to kolejny odcinek Full Focus, a to dlatego, że przychodzę dzisiaj tutaj do was bardziej prywatnie. Nie jako host, może nawet dobry host, <laughs> nie jako prowadzący, tylko jako Tomek, gość, który zajebiście dobrze bawił się, tworząc dla was ten kanał przez ostatnie dwa lata. Moja przygoda na YouTubie tak naprawdę zaczęła się od League of Legends. Napierdalałem w tę grę jak zły, robiłem z niej poradniki, omawiałem postacie, organizowałem turnieje związane z ligą. I Full Focus, który zaczął się prawie dwa lata temu, był dla mnie pięknym powrotem do tej nostalgii i genialnej gry, jaką jest League of Legends. Najpopularniejsze odcinki robiły prawie pół miliona wyświetleń, co jest mega fajną oglądalnością i bardzo wam za to dziękuję. Mieliśmy okazję sprawdzić wiedzę wielu bardzo znamienitych polskich graczy, streamerów czy komentatorów. Zorganizowaliśmy dwa sezony Igrzysk Śmierci, wręczyliśmy potężne, ogromne puchary i zajebiście się tym wszystkim jaram. Niestety na ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi wziąłem na siebie kilka zupełnie nowych dla mnie zobowiązań. Dowiecie się o nich najprawdopodobniej w ciągu najbliższych kilku miesięcy, ale są one na tyle czasochłonne i trudne dla mnie, że nie byłbym w stanie pogodzić ich z dalszym nagrywaniem Full Focus, tak żeby było to utrzymane na dostatecznie dobrym poziomie, bo musicie wiedzieć, że nie tylko tutaj wychodziłem czytać z tej karteczki jako prowadzący, ale też umawiałem gości, przygotowywałem koncepty na odcinki, wymyślałem sezony, kminiłem nad tym, kogo zaprosić, jak to ugryźć, wszystkie zasady każdego sezonu, koła ratunkowe, koncept Igrzysk Śmierci, to są rzeczy, przy których wymyślaniu bardzo aktywnie uczestniczyłem i często wychodziły one ode mnie. I z racji, że projekt był dla mnie zajawkowy, to bardzo mocno się w niego angażowałem. Nie będę niestety w stanie w najbliższym czasie tego kontynuować. Także chciałem wam bardzo pięknie podziękować za te ostatnie dwa wspaniałe lata. Do świata Ligi Legend mnie cały czas ciągnie, więc myślę, że to nie ostatnie nasze spotkanie, ale to nie jest koniec projektu Full Focus. Jak możecie się domyślić, decyzję miałem podjętą już tak naprawdę kilka tygodni temu. W związku z tym miałem całkiem sporo czasu, żeby zastanowić się nad tym, co dalej z tym kanałem można zrobić. I słuchajcie, nie chciałbym, żeby on został zamknięty i żeby odcinki przestały się pojawiać. Wierzę, że sam format i sam pomysł na to, co zostało tutaj stworzone, są na tyle dobre, że są w stanie się obronić, nawet jeżeli prowadzącym będzie ktoś inny niż ja. Dawid, który pomagał mi tworzyć ten program od backstage'u, również ma bardzo dużą wiedzę. Większość tych bebechów robił razem ze mną, więc wspólnie zorganizowaliśmy backstage'owy mini casting na nowego prowadzącego. To jest zawsze bardzo ryzykowna decyzja, bo ja wiem, no, że część osób to no, mogła oglądać dla mnie i może tej nowej osoby, kurczę, wiecie, nie polubicie, choć mam nadzieję, tak mi się wydaje, że kurczę, dobrze wybraliśmy, że to jest fajny zastępca, który dobrą energię tu da i to jest osoba, która zna się na lolu w chuj bardziej niż ja, co <laughs> istotne. To jest osoba, która miała okazję Ligę Legend komentować w swoim życiu wielokrotnie. Moim zdaniem będzie to dobry strzał. Mam nadzieję, że do tego stopnia, że będziecie pisać w komentarzach, że dobrze, że Łysy sobie już poszedł z tego kanału, to teraz wreszcie jest dobry prowadzący, nie?
Ale nie wiem, czy tak będzie, no to jest zawsze ryzyk fizyk. Chciałbym was prosić, żebyście dali tej nowej osobie szansę. Ale kim jest ta osoba, jeszcze wam nie zdradzę i dowiecie się o tym dopiero w pierwszym odcinku nowego sezonu, także koniecznie zasubskrybujcie teraz kanał. I żeby was zachęcić, to w tym pierwszym odcinku zostanę przemaglowany ja sam, co prawdopodobnie dobitnie udowodni moją żenującą wiedzę w temacie Ligi Legend, chociaż uważam, że jako prowadzący robiłem całkiem dobre wrażenie, nieskromnie mówiąc. Nawet jak ligi nie mam za dużo tu, to mam jej bardzo dużo tu. I tutaj też mam wszystkie kochane komentarze od was przez te ostatnie dwa lata. Dziękuję wam, kochani, bardzo serdecznie. Czekajcie na nowe odcinki, a jak zobaczycie, co nowego od siebie ogłoszę w tym roku, to zrozumiecie, że naprawdę nie dałbym rady, jeżeli chciałbym obie te rzeczy zrobić porządnie. Mam nadzieję, że rozumiecie. Dziękuję wam ślicznie. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.